Nie wiem, czy lubicie masalę, ale jeżeli tak, no to dzisiejszy odcinek jest specjalnie dla takich wielbicieli kuchni indyjskiej. Będziemy robili sobie butter chicken. Potrzebujemy łódkę kurczaka, bez kości, skóry, imbir, najlepiej kłącze, limonkę, masło klarowane, jogurt naturalny, ząbek czosnku, przyprawę masalę, najlepszej z Knorra, ona jest bardzo fajna. No i oczywiście orzechy nerkowca, olej słonecznikowy, cebulę, kmin rzymski, kurkumę. Część rzeczy możemy właśnie na stoisku przyprawowym znaleźć właśnie z Knorra i one są akurat bardzo dobre. No i do tego jeszcze będziemy potrzebowali pomidory pelati z puszki. W pierwszej kolejności wyciskamy sok z limonki, a cebulę kroimy w kosteczkę. Czosnek, kłącze imbiru oraz chili umieszczamy w takim kielichu miksera. Dodajemy olej, jogurt, dwie łyżki tej przyprawy masali oraz odrobinę soli i całość dokładnie rozdrabiamy. Do tego wszystkiego wlewamy nasz sok z cytryny, no i w marynacie, która powstanie w ten sposób, umieszczamy udka na co najmniej 12 godzin. Następnie orzechy nerkowca zalewamy wodą i odstawiamy też na 12 godzin dla równowagi. No i trzecim takim krokiem, kiedy już mięso w marynacie dobrze się przegryzie, to w garnku na rozgrzanym maśle klarowanym musimy zeszklić cebulę, dodajemy do niej orzechy nerkowca, smażymy chwilkę, aż oczywiście te orzechy zaczną się rumienić. Dodajemy resztę przypraw, masali, kminu rzymskiego, kurkumę, dodajemy nasze pomidory z puszki oraz wlewamy tak ze 100 ml wody. No i całość gotujemy około 8 minut, a następnie miksujemy w taki jednolity sos w tym właśnie naszym takim kielichu miksera. No i na koniec na patelni takiej grillowej, też taką będę musiał sobie kupić, ona jest fajna, od 50 do 90 zł można kupić. Jest dosyć oryginalna, taka patelnia grillowa dobrze się nadaje do ryb i na takiej patelni grillowej smażymy kurczaka z obu stron, tak aby były właśnie widoczne paski po grillowaniu. No i mięso przekładamy do sosu, do tego dodajemy marynatę jogurtową i całość gotujemy tak mniej więcej 20 minut. Jest to bardzo ciekawe, bardzo smaczne danie, które myślę, że jak ktoś lubi kuchnię indyjską, to na pewno mu tam podejdzie pod podniebienie. Serdecznie, serdecznie polecam właśnie to danie wielbicielom kuchni indyjskiej.